Dzień dobry. Zainspirowany twórczością jednego użytkownika na YouTube, który pracuje w korporacji pomarańczowej, jak to określa, i <laughs> pracownicy, którzy tam pracują, bardzo utożsamiają się z tym kolorem i on stwierdził: no hello, no przecież ja jestem sprzedawcą, nie produktem. I stwierdziłem, że to bardzo dobrze, bo gdyby jego firma była pod banderą czerwoną, to po prostu musiałby być produktem, a nie sprzedawcą. <laughs> Ha, taki głupi żarcik. No i naszła mnie w zasadzie myśl, że powinienem się z wami podzielić moim bardzo traumatycznym przeżyciem związanym z burdelami. Cała ta historia rozpoczęła się od wyboru firan do mojego pokoju. Ja, jako że jestem dusza bardzo artystyczna, najchętniej bym wywalił w tym pokoju wszystko na różnych kolorach i odjebał totalną hałę. Przepraszam, nie będę już przeklinał. No dobra, ale wracamy do wyboru firan. Idziemy sobie z moją mamą i z moją ciocią do firanialni. Przyjmijmy, że tak się nazywa firma, w której kupię firany.
Ty patrz, ta firana jest ładna. Gdzie to ta firana jest głupia, weź daj spokój. Ty patrz, ta firana jest ładna. Nie no, daj kobieto spokój, przecież ty się na firanach nie znasz.
I ku moim oczom piękna firana, czerwona. A że mój pokój jest, wiecie, od strony ulicy, ta firana jest ładna.
No chyba cię pokięło.
Ta firana jest ładna. Chodź, idziemy, nie, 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 i wielka kłótnia w sklepie, idziemy dalej, no ale dobra. Ja totalnie temu nieświadomy, o co chodzi, no ale mniejsza. I dopiero potem dowiedziałem się, że z mojego domu chciałem zrobić burdel. Chociaż wiecie, to wcale nie byłby głupi pomysł, bo mieszkam w mieście, które w zasadzie no trochę się rozwija. Haha. Czas rozpocząć rekrutację do mojej firmy. Dobra, list motywacyjny oraz CV, pamiętaj o doświadczeniu, wyślij na mojego maila. A, i pamiętaj, że takie numery nie przejdą.
Dzisiaj będziemy robić coś własnoręcznie, tak zwane handjobs. I love handjobs, nawet bardziej niż na face'a.
Dobra, ale przecież żartowałem, żadnych tam CV nie wysyłaj, nie? Chociaż trochę mnie to korci, wiecie? Dobra, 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 przestanę być taki seksistowski. A tak a propos seksizmu i kościoła katolickiego, to mi się przypomniała bardzo fajna historia. Nie pamiętam ogólnie, w jakiej to było diecezji, ale wiecie, w kościele mamy coś takiego jak modlitwa wiernych, czyli módlmy się za to, za to, za to, za to i za to. No ogólnie mam was za inteligentnych ludzi, to wiecie, o co chodzi. Ale był taki kleryczek, który śpiewał modlitwę wiernych. No, nie pamiętam melodii modlitwy wiernych, ale pamiętam tylko tyle, że biskup, który urzędował obecnie chyba tam, nazywał się Alfons. I teraz sobie wyobraźcie sytuację. Normalnie rzecz biorąc powinien zaśpiewać tak. Módlmy się za naszego biskupa diecezjalnego. Przerwa. Alfonsa. Zaśpiewał? Módlmy się za naszego biskupa. Przerwa. Diecezjalnego Alfonsa. Biznes jako burdel w domu jest złym biznesem, a biskup Alfons nie jest diecezjalnym Alfonsem. Koniec i kropka! My się widzimy za 280 łapek w górę. Wy się trzymajcie i na razie. Cześć.